Karabinek M16 kalibru 5,56 mm od ponad pół wieku na wyposażeniu amerykańskich żołnierzy. Obecnie używany przez nich najczęściej w skróconej formie jako M4. Karabinek M16 to nie jedyna broń z arsenału amerykańskiej armii, która nosiła taką nazwę. Podczas II wojny światowej Amerykanie nazwali tak samobieżne działo przeciwlotnicze na podwoziu transportera półgąsienicowego M3 Half-Track. M16 korzystał z wieżyczki o napędzie elektrycznym Maxon M45 z czterema wielkokalibrowymi karabinami maszynowymi M2 Browning kalibru 12,7 mm. Powstało 3350 takich pojazdów, które były wykorzystywane do walki z samolotami, jak i z celami naziemnymi. Dzięki skuteczności przeciwko piechocie do M16 Half-Track przylgnęła nazwa Meat Chopper, czyli maszynki do mielenia mięsa.